Hejka kochani, witam na moim kanale, z tej strony Queen MSP. Jak kto woli, tak mówi, ja mówię Queen. Wy możecie mówić Kun, nie wiem, jak chcecie. I na tym kanale będą się pojawiały filmiki z Movie Star Planet na koncie właśnie dla mnie Queen, dla was może Quun, nie wiem, jak wolicie. I będę nagrywać filmiki na tym koncie. Właśnie. I dzisiaj mam plany, żeby nagrać filmik z moją kuzynką. Moją kuzynką, która też ma kanał na YouTubie, przy okazji powiem. I jej kanał na YouTubie to jest Weronika MSP. I właśnie. I ja już wcześniej nagrywałam ten filmik, ale sobie przypomniałam, że powinnam nagrać najpierw wstęp na kanał, a nie. <laughs> I tak wyszło. Dlatego widzicie tutaj ten status. Jak wstawię drugi filmik, to się już dowiecie, o co mi chodzi. Więc ja już kończę i to na tyle w tym filmiku. Przepraszam, że on był taki krótki, ale będą się pojawiać filmiki z moją kuzynką, Weroniką. I jakby co, ona też ma konto na Movie Star Planet, ma też kanał na YouTubie i w ogóle. No więc tak. I właśnie, będą się pojawiały filmiki z Movie Star Planet, może jakieś historie o hakerach, jeszcze nie wiem. Pomyślę. Więc to chyba na tyle w tym odcinku i się z wami żegnam. Pa!